Dziś opowiem Wam, jak wyprowadzić Lasius niger i opowiem jeszcze o nich parę ciekawostek, więc zapraszam do oglądania, ale zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić do Ants Invasion, żebyście skorzystali sobie z kodu mrówki, który daje Wam wyżej 50 zł upust 5% i dzięki temu mrówki możecie kupić ciutkę taniej, a z drugiej tej strony mają wysyłkę darmową, więc można to fajnie sobie wykorzystać. A jak nie wiecie, co byście chcieli wziąć, to możecie zawsze wziąć Mr. Boxa, dlatego polecam ich. No i przejdźmy już do samego odcinka. Więc jak traficie na rójkową królową w okolicy czerwca, lipca hurtnicy pospolitej, ona jest dość charakterystyczna i też ma bardzo masowe rójki, więc ciężko na nie nie trafić, bo wtedy ich biegają dziesiątki, jak nie setki po waszej praktycznie całej okolicy. Jednocześnie one mogą wszystkie razem wystartować, albo mogą też punktowo, więc możecie spotykać nawet przez parę dni, a jednocześnie musicie pamiętać, żeby nie łapać królowych, które jeszcze mają skrzydełka, bo to znaczy, że one jeszcze nie zakończyły procesu rójki, gdzie nie zostały jeszcze do końca zaplemnione. One w tym momencie, kiedy już zostaną zaplemnione, rzucają skrzydełka i szukają dla siebie jakiejś miejscówki, żeby założyć kolonię. Takie kolonie, które w naturze udaje im się założyć i przetrwają, no to najczęściej wytrzymują rok, a potem są dewastowane przez inne okoliczne kolonie lub udaje im się zająć którejś z innych kolonii miejsce, no i tak utrzymać się w okolicy. Jednak rójkowa królowa, którą weźmiemy na hodowlę, nie będzie miała już takich problemów i stosunkowo łatwo jest ją wyprowadzić. Jeżeli umieścicie taką królową w próbówce i będzie miała wystarczająco dużo wody, dacie jej wystarczająco dużo spokoju, to nie będzie większych problemów z jej wyprowadzeniem, tylko potrzebuje właśnie tego spokoju oraz czasu i cierpliwości. Jednocześnie trzeba wystrzegać się jakichś pasożytów, pleśni, więc zawsze doradzam młodym hodowcom, żeby wzięli sobie 3 królowe i potem pod koniec sierpnia wypuścili ewentualnie dwie kolonie, które by go nie interesowały. Z bardzo prostej przyczyny, na rynku wtórnym bardzo ciężko jest sprzedać Lasius niger i praktycznie każdego nie interesują. Swój sukces, który osiągnęły w biologii, gdzie robią praktycznie masowe rójki, które możecie nawet wyczytać w gazetach lub też nawet można było je zobaczyć w 2019 roku w Anglii na radarze. To mówi o ich sukcesie, a jednocześnie przez ten sukces my jako hodowcy, wiecie, podchodzimy do nich miałko i mało kto ma taką dużą kolonię nigerek, bo najczęściej mu się nudzą po roku, maks dwóch. Tego warto się zastanowić, czy Lasius niger na pewno jest gatunkiem dla Ciebie, ale dla początkujących jest moim zdaniem idealnym gatunkiem, żeby się przetrzeć z hodowlą mrówek. Ich późniejsza hodowla, kiedy już się pojawią pierwsze robotnice, jest banalna. Karmimy je owadami karmowymi, niesuszonymi, bo często spotykam się też z takim błędem, że ludzie dają im suszone owady. Innym błędem, który też spotykam, jest to, że dają im nasiona, nie wiem jakiej kompletnie przyczyny. Wydaje mi się, że mylą je z Messor barbarus, które można było zobaczyć u wielu dużych youtuberów, a to jest błędne, bo one się nasionami nie żywią.
I też dajmy im węglowodany w postaci miodu. Najlepiej zrobić to, żeby był to miód jak najlepszej jakości. Te marketowe są takie średnie, ale ewentualnie z nich też można korzystać spokojnie. Wtedy je mieszamy z wodą, no i podajemy im przez pipetkę, żeby mogły się pożywić. I jeżeli chodzi o samo formikarium, wybieramy sobie je w momencie, kiedy nasza kolonia osiągnie około 100 robotnic. Nie 20, bo uważam, że ta ilość jest znacząco za mała i kolonia się potem stresuje. Ja swoje trzymam na przykład dalej na probówce, chociaż mam już około 30 robotnic i założę dopiero im formikarium, jak będę mieć ich około ponad setkę. Jeżeli chodzi o formikaria, macie dość duży wybór, bo macie na przykład kompakty, macie łączone elementy, więc jest tak naprawdę ogromny tego wybór, ale Lasius niger najbardziej by preferowały gniazda ziemne, potem gniazda korkowe, bo w tych dwóch materiałach w naturze normalnie żyją. W każdym innym też sobie poradzą, na przykład w gnieździe gipsowym, czy też gnieździe z druku 3D. Jednak dla niektórych może to być gryzące w oczy, więc to wszystko już zależy od waszych gustów. Tak możecie właśnie hodować Lasius niger i ich hodowla jest naprawdę prosta. Jednocześnie, jeżeli chodzi o same ciekawostki o tych mrówkach, to te mrówki właśnie miały okazję być złapane na radarze, gdzie naprawdę gigantyczna rójka w Anglii została przechwycona na radarze. Mrówka ta też jest znana z tego, że jest długowieczna, czyli żyją naprawdę długi czas i jeżeli wam się poszczęści, to może wam dożyć około 30 lat królowa. Jednocześnie może wam też wyjść bardzo duża kolonia, bo Lasius niger mają naprawdę duże kolonie wbrew pozorom w naturze, które mogą nawet osiągnąć 50 tysięcy robotnic. Oczywiście w naturze mają wielką konkurencję wokół siebie, która im to może znacząco ograniczać, ale są w stanie osiągnąć takie rozmiary. Jednocześnie też są znane z tego, że hodują mszyce i opiekują się nimi w postaci takiej, że ich chronią, przenoszą i też jednocześnie się nimi pożywiają. Czyli są dla nich dosłownie takimi chodzącymi prosiaczkami, którymi trzeba się opiekować. Tak samo jakbyśmy my wypasali u nas bydło. Jest to bardzo fascynujące, a z drugiej strony też jest irytujące dla wielu osób, dlatego też są uważane za szkodników. Jeszcze jedną z takich ciekawszych rzeczy, którą można u Lasius niger spotkać, to jest to, że bardzo często wchodzą do ludzkich domów. I jest to też dla tych ludzi bardzo irytujące, ale też te osoby nie biorą pod uwagę takich rzeczy, że mrówki są zwierzętami, które bardzo lubią poszukiwać nowych źródeł pożywienia. I w tym momencie, jeżeli ty na przykład masz rozsypane dużo cukru, to jest historia od mojego brata dosłownie, który miał u siebie produkcję cukierków w domu, to w tym momencie mrówki wyczaiły, że jest u nich dużo cukru na parapecie. I uwierzcie, że mrówki do ich mieszkania, które było na drugim piętrze, zrobiły sobie wielki szlak i normalnie zbierały sobie cukier z ich parapetu i były stosunkowo dość nieznośne. Dlatego też naprawdę uważajcie na te mrówki pod takim względem, żebyście nie zostawiali im niepotrzebnie pożywienia, bo one to wykorzystają, przyjdą do was i mogą też nawet podjąć taką decyzję, że hej, przeprowadzimy się do waszego mieszkania. I serio, to jest autentyczna historia, że u jednego z hodowców, który miał akurat doniczkę na parapecie, mrówki się wprowadziły i zrobiły tam kolonię centralną, że on znalazł po prostu w doniczce królową wraz z potomstwem i wielką, wiecie, chmarą robotnic. I Lasius niger dlatego uważam, że są naprawdę wyjątkowymi mrówkami, bo udało im się opanować niszę, którą wytworzyliśmy my ludzie w naszych miastach. Mrówki te wykorzystują je na 110% do takiego stopnia, że my aż to zauważamy i my się tym irytujemy. Jednocześnie nie jesteśmy też w stanie za bardzo coś z tym zrobić, bo jeżeli wytępimy je, na miejsce nich przyjdzie jakiś inny gatunek, na przykład Myrmica sp, która zajmie ich miejsce i będzie równie uciążliwa, chociaż Myrmica sp w porównaniu do właśnie Lasius niger jest też dość charakterystyczna tym, że bardzo często zbierają odpady, które my wytwarzamy w postaci zabijania na przykład owadów i bardzo często znajdowałem na przykład u siebie w mieście w Poznaniu, jak spacerowałem, jak właśnie one pierwsze dobiegały do jakichś chrząszczy rozjechanych przez rowerzystów w autostradzie. I jest to też właśnie dość ciekawe, jak mrówki są takimi sprzątaczami naszego miasta, którym my w żaden sposób nie płacimy, poza tym, że im zabijemy jakiegoś owada i one będą mogły go sobie później zebrać. To już jest ode mnie na tyle. Zajrzyjcie do linków w opisie. Pamiętajcie, żeby wejść sobie na Ants Invasion i zobaczyć, czy nie ma tam jakichś mrówek, które mogły Was potencjalnie zainteresować. Do następnych materiałów. Cześć.